Kochani, zupełnie niedawno zakończyliśmy edycję styczniową kursu Moc, Medytacja i Obfitość Celów. To, co się działo w trakcie tego szkolenia, podczas spotkań, podczas rozmów z uczestnikami, bardzo mnie mile zaskoczyło. No i też po samym kursie, jak niesamowite efekty absolwenci tego szkolenia mają. Dlatego pozwolę sobie tutaj przytoczyć jedną z historii, prawdziwych historii, którą, której doświadczyła absolwentka tego właśnie szkolenia z edycji styczniowej dwa tysiące dwudziestego drugiego, Agata. Oto jej słowa. Kochani, to co się wczoraj w nocy zadziało, było cudem. W środku nocy przyszedł do mnie syn. Skarżył się na ból pod łopatką i w okolicach wątroby. Bał się ogromnie. Chciał jechać do szpitala na nocny dyżur. Muszę dodać, że jest osobą wysoko wrażliwą i wszystkie takie sytuacje go przerażają. Zgodził się, bym użyła jednej z metod, których nauczyłaś nas, Bożenko. Chociaż nie był przekonany i z trudem przyszło mi go uspokoić i położyć do łóżka. Położył się pod warunkiem, że jak mu nie przejdzie przez godzinę, to pojedziemy na dyżur nocny do szpitala. Dodam jeszcze tylko, że ten ból był według mnie z obciążenia po dźwiganiu ciężkich pudeł i walizek podczas przeprowadzki, brakiem snu i duży stres, bo po raz pierwszy zamieszkał sam. Niemniej syn kreował sobie o wiele gorszą przyczynę. Oczywiście zaczęłam medytować i zastosowałam technikę uzdrawiania. Potem zasnęłam spokojnie. Syn mnie nie obudził po godzinie, zasnął też i obudziliśmy się wyspani. Rano. Ból minął. Dla spokoju zawiozłam syna rano do lekarza, który stwierdził, że nic złego się nie dzieje. Ponaciskał w miejscach, które w nocy bolały i ból się nie pojawił. Kazał odpoczywać. Musiałam się z wami tym podzielić, bo sami wiecie, jak jest, gdy dziecko choruje. Kiedyś zdenerwowałabym się i jechała na ten nocny dyżur i czekała z synem do rana na izbie przyjęć, trzęsąc się z nerwów i niewyspania. Teraz miałam spokój w sobie i metody, za które jestem bezgranicznie Ci wdzięczna, Bożenko. Korzystajcie, kochani. Zdrowie to stan, który jest nam dany i mamy narzędzia, które pomagają go utrzymać. Ściskam Was mocno. Niech boskie światło nas nie opuszcza. Już niedługo zaczynamy kolejną edycję tego wyjątkowego szkolenia mocy, bo już na początku kwietnia. Aby wziąć w nim udział, zapisz się na bezpłatną rozmowę. Kliknij w link, poznaj więcej szczegółów i zapisz się na dogodny dla Ciebie termin. Do zobaczenia!